No i jesteśmy, słuchajcie, wszyscy się rozkładają. Ogólnie dzisiaj gruba impreza, strasznie dużo jest regiusiarzy, wężarzy. Także się po prostu będzie działo. Będzie się działo. Później się jeszcze przejdę po stolikach, zobaczycie co jest, kto jest i co ma na stoliku. Uuuu. <laughs>
Shall we begin?
O, jest ekipa. Maja z ręki, jak amator. <laughs> To gdzie masz nową koszulkę?
Założyć? Założę, spokojnie.
Zakładaj, zakładaj.
Jeszcze będzie czas.
I, I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gon' feed 'em. If you're coming for me, hope you're ready for a demon. I got eyes in the back of my head, I'm seeing. Take me for granted and you know I'm leaving. I'ma take what's mine with the webs I'm weaving. I could take this crowd from seeing to believing. Got a taste for blood and my tongue keeps bleeding from the words I spit. So sharp, so freezing, so cold, behold, frostbite they feeling. I could tear you apart or I could go heal 'em. Don't believe in fate, don't believe in ceilings. I just need a taste and my mind starts peeling. I
Zobaczmy mistrza przy pracy.
don't got lust for change, I just love the feeling. Uh. I ain't gonna give up. Got too little time, I'ma live up. Head down, push forward through the tough times, 'cause anything worth doing is a tough climb. And I ain't gonna give up. Got too little time, I'ma live up. Head down, push forward through the tough times, 'cause anything worth doing is a tough climb. I'ma live life for the fight, yeah, I'm here to get it. I got drive, got sight, always have a vision. I go
No i jest, mamy tutaj ekipę, konkurencja. A gdzie się mama chowa?
No dobra, to mama też będzie przy konkurencji.
Uuu, dokładnie.
I be in my
O!
I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gon' feed 'em. If you're coming for me, hope you're ready for a demon.
I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gon' feed 'em. If you're coming for me, hope you're ready for a demon.
Rafał, chcesz wystąpić?
O, są mrożone.
Ja nie, absolutnie.
Tak. Na pewno?
Nie, ja za brzydki jestem.
Ostatnia szansa, na pewno?
Nie zmieszczę.
Siemanko!
Nie zmieszczę się w obiektywie.
Aż się nie zmieścisz.
No nie zmieszczę się.
Słuchajcie, dzięki anonimowemu panu, organizatorowi, który nie chce się pokazać, mam...
No tak się pokażę.
O, mam dla was do rozdania, właśnie do was idę, do kolejeczki, rozdać wam dziesięć wejściówek na Zoo Egzotykę. Także zaczynamy. Uuu. Przepraszam panowie, gdzie, która jest kolejka po bilety papierowe? Tutaj. Przepraszam bardzo, czy tutaj jest kolejka po bilety papierowe?
Tak.
Powiedzcie mi tylko, czy długo czekacie?
My od jedenastej.
Od jedenastej czekacie? Jako pierwszy, bardzo fajnie. I co? Dużo was jest w sumie?
No, nasza czwórka.
Wasza czwórka. No to proszę, po bileciku dla was. Bardzo pięknie, bardzo pięknie. I zobaczymy się na YouTubie. Idę szukać jeszcze jednych chętnych. Uuu. Chcesz kogoś pozdrowić, tak?
Pająki.
Dobra. Przekażemy.
Pająki chcemy
Eee, zobaczmy, zobaczmy, zobaczmy. Może coś... Przepraszam, długa ta kolejka? Tak? Dobra. Zobaczymy. O, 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 o.
Mogę zdjęcie?
Dawaj kolego zdjęcie, pewnie, że tak. Masz telefon?
Mam.
Dawaj, robimy. Będziesz na YouTubie.
Dziękuję.
A my też będziemy?
Proszę bardzo. Jesteście. Kupione?
Jest!
Czekaj.
Rób, rób.
Gdzie to się... Jak to się robi? Nie to. To.
Powolutku zaczekamy. Może ręka mi nie uschnie od trzymania tego.
Gdzie to się odwraca to?
Daj na zdjęcie. Nie, to masz wideo, zdjęcie. O, super. Rób fotę. Można zdjęcie, pewnie, że tak. Dawaj. Czekasz w kolejce po bilety papierowe?
Tak.
Z kim jesteś?
Z tatą.
Z tatą jesteś?
Ale tata się nie zna na wężach.
Tata się nie zna na wężach, ale pewnie chciałby się poznać, co?
Nie.
Nie? To trzymaj, kolego. Dla ciebie i dla taty.
Dziękuję.
Już nie musicie stać w kolejce.
I co teraz?
Przyjemność po mojej stronie. Wchodzicie od trzynastej. Uuu. Dużo osób, dużo osób. Siemaneczko. Tam. Miło mi. O, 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 jaka kolejka. Czołem, piąteczka.
Przepraszam. Długo Państwo czekają w kolejeczce?
Stanęliśmy dosłownie dwie minuty temu.
Dwie minuty temu, tak? Ile Państwa jest?
Ile nas jest? Czworo.
Czworo. No to super. Moment. Moment. Cztery osoby. To już nie musicie czekać w kolejeczce.
Dzięki wielkie.
Miłego wejścia i będziecie na YouTubie.
Dzięki.
Do zobaczenia, hej. Super. Ej, rozdane są dziesięć wejściówek od Zoo Egzotyki. Także myślę spoko. No pewnie, że tak. Dawaj, kolego. Spokojnie. Dobra, będziesz na YouTubie. Okej?
Dziękuję.
Spoko. Pewnie, że tak.
Pan by dał może wejściówkę za friko?
Już nie mam. Miałem dziesięć, rozdałem.
Kurde.
Trzeba było mnie łapać wcześniej, chłopaki.
Dopiero co przyjechaliśmy.
A, widzicie. Czadersko. Jest? No to do zobaczenia w środku. Słuchajcie, wejściówki rozdane, parę zdjęć zrobionych. Wyszło miło. Uuu. Uuu.
Kurwa, znasz.
Ale czad.
No niech się da.
Czekaj, dasz pod lampkę?
Zajebany, co?
Wzajemnie, dziękuję.
Zależy do barwy.
No. Ale mega. To jest szarp czy karp? Szarp.
They deceive with the negativity, but I just slide right by that energy. Uh, even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go. You got a mind, but even that could change. You could flip the gray matter like some batter in your brain. Uh, that's why I say, fake it till you make it A. And if you play that game, then you just might make a change. Rearrange all the bad.
Dawid, odwrócisz się teraz? Odwróć się, pomachaj. <laughs>
In your brain till you're feeling no more pain. Uh. Never slow yourself down, you can do some more. Push past all the pain and you'll find a door. Open it up and finally explore everything that you thought you could never do before. Uh, and even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 slow, go, still go, go, when there's no hope, go, still go. I never answer to no, man, I still go. Let's go. Yo. I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it, fuse like a magnet. Lose, won't have it till I'm doomed in a casket. I ain't playing, got a weird mind. If you work eight hours, I'ma work nine. If the shit tastes sour, you should taste mine. I'ma stay in power for a long time. Get up, nah, I ain't a quitter. Toss me the ball, I'm a really big hitter. Big picture, I'm a straight killer. Rising the song to the highest bidder. Got juice, got gas, I'ma move fast. New shoes, new tracks, like who's that? I'm new, come back, better than last.
Mateusz, która to jest kanapka?
Jak tak z jedzeniem?
Przyznaj szczerze.
Trzecia.
Trzecia?
Trzecia.
Już szósta już naliczyłem.
Akurat coś spojrzysz, to ja jem kanapkę.
When I move fast, and that's facts. Only I can make a change. Slowly take a step today. I will never be the same, 'cause that's what it takes.
Jesteśmy przy stoisku u jednego ze starych wygów terrarystyki.
Można to tak nazwać, no.
Tak, ale na filmach na YouTubie tego gościa szkoliłem się z rak systemów, z wystawki, z rozmnażania.
Z rozmnażania pewnie.
Tak, dokładnie. Więc musimy go zmotywować. Link do kanału będziecie mieli w e, opisie tego filmu, więc musimy cię zmotywować, żebyś wrócił do tego nagrywania i robił to.
No bo... No ja coś tam nagrywam, ale tak powiem szczerze, że trochę mi tak siadła zajawka na te nagrywania, ale no muszę, muszę to zrobić.
No tak. Ale kurde, ja pamiętam, to było rewelacyjne, stary. Bo ja, poczekaj, teraz, no.
Bo wiesz, wiesz o co chodzi. Jeszcze sytuacja jest taka, że jak coś się dzieje, takiego, że ja mogę to nagrać i pokazać coś ludziom, typu właśnie, że nie wiem, nie wchłonął woreczka, jak się dzieje coś złego, nie?
No. No. Wiem, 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 kumam, no.
No to wtedy mogę jak, jakby jak, jakoś pomóc, nie? A jak ja tak rzucam tylko te zniosy i nic się tak naprawdę nie dzieje takiego ciekawego, to...
Ale to jest cały czas na bieżąco, no jak nic się ciekawe, no jak nic ciekawego w naszej branży się nie dzieje? Czy to nie jest ciekawe?
Znaczy... Znaczy, nie, no źle, źle to ująłem, znaczy nieciekawego w sensie takim, że ja non stop wrzucam to samo, nie?
No. Wiem, już przejdziemy na ciebie.
Bo ja, bo ja wrzucam jakby, wiesz, wrzucam zniosy, wrzucam filmiki z wężami i tak dalej, ale nie ma, nie ma czegoś nowego, że tak powiem, na kanale, nie?
No. Wiem, wiem, wiem.
Na tej zasadzie, nie?
Ale to są właśnie same nowości, piękne sztuki, słuchajcie. Ogólnie, dlatego jestem u Mateusza, bo Mateusza nie było na wcześniej na Zooegzotyce. Widzieliśmy się w H A M, ogólnie, to Max, plus internety i te sprawy. Ja w ogóle pamiętam, kiedy to było, w tamtym sezonie?
To dziękuję.
Może dwa sezony temu? Ja pamiętam, jak twój post polajkował Justin Kobyłka.
No.
Miałeś jakąś taką...
Yy, było coś takiego, ale
Tak, on Pinstripe Yellow Belly Clowna chyba.
ja powiem ci tak, że ja w ogóle parę lat temu, to było ze trzy lata temu, Justin do mnie napisał, jak mi się pierwsze Yellow Belly Clowny wykluły, i on do mnie napisał, że on by chciał ode mnie Yellow Belly Clowny kupić, nie?
No. No.
Ja na początku tak patrzę na tego, na tego mail, na, na, na tą, tą wiadomość na tym Messengerze, ja mówię, ty, no fake konto jakieś do mnie pisze, nie oszukuje, oszukać mnie chcą, nie?
No. No.
No ale wchodzę, patrzę, nie, no on, nie? Ja mówię, że spoko, tylko że niestety mam jedną, jedyną samicę, bo wtedy mi się jedna wykluła, ja powrzucałem jej tam foty, no rzeczywiście wyszła petarda i mówię, zostawiam ją sobie, nie?
No. No.
Mówię, nie, nie sprzedam mu jej, nie?
No.
No więc mu napisałem, że na razie niestety mam tylko tą jedną, ale że może jak się wykluje więcej, bo miałem wtedy szansę, ale nie siadło, no to wtedy mu dam znać i się odezwę, nie?
No. No.
Więc on generalnie coś tam dojrzał w tych Yellow Belly Clownach, kurczę, nie?
No, no. No i dobrze, i bardzo dobrze. Słuchajcie, tak w ramach wyjaśnienia, bo może nie wszyscy kojarzycie, kim jest Justin Kobyłka, ale Justin Kobyłka w branży regiusowej jest jak Michael Jackson muzyki pop.
To jest tak... No, tak.
Powaga, no nie ma się co oszukiwać, nie?
No tak, no tak, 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 no, dokładnie.
Kurde, no powaga, naprawdę to jest ogólnie gość, który robi trendy u nas, nie?
To prawda. No, więc jak on do mnie napisał, do takiego małego człowieczka z Polski, gdzie, który ma czterdzieści węży w domu, no to ja byłem w ciężkim szoku, nie?
No dokładnie. No. Pięknie, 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 pięknie.
Także taka ciekawostka.
E, jeszcze tak wywiadowo, powiedz mi, co najlepszego w tym roku siadło?
Najlepszego w tym roku?
Najlepszego, największy hat-trick, jaki miałeś w tym sezonie.
Yy, znaczy nie, powiem ci tak, że nie uznam tego jako najbardziej rzadki morf, który mi się wykluł, ale najbardziej, który mi się podoba, to jest Enchi Yellow Belly Clown.
No. N G Yellow Belly Clown.
I siadł mi, i tak mi się podoba, jak wyszły z jajki.
Kurde, no to piękne jest. Piękne jest.
Super jest.
Dobra.
Świetnie. Zresztą wyślę ci foty, to zobaczysz.
Tu, tak, tutaj macie, zobaczycie te foty właśnie w tym momencie.
I jeszcze tylko powiem, bo trafiłem dwie sztuki, samca i samicę, więc samiczka zostaje oczywiście.
No. O gość, pięknie.
<laughs> Więc jest, jest mega, mega, rewelacyjne są, nie?
Pięknie, rewelacja, rewelacja. No i super. A tak poza tym, co jeszcze w tym może na przykład, będzie, bo sobie ogólnie e, podlinkujemy twojego fanpage'a, tak?
A poza tym? Jasne, jasne, jasne.
Wiadomo, będziecie mieli do polajkowania. Instagram jest?
Jest.
I Instagram będzie ogólnie. Także bądź na bieżąco, bo węże pe-, petarda.
Bardzo.
G P Reptiles.
Do zobaczenia.
Za miłe słowa, do zobaczenia i jeszcze raz pamiętajcie, wbijajcie, linki macie w opisie tego filmu. Słuchajcie, wprawdzie jest już totalny koniec giełdy, totalny koniec giełdy, ale jest jeszcze jeden zwierzak, którego chcę wam pokazać masakrycznie. Moim zdaniem ten zwierzak ukradł tą giełdę. Wygrał, jeżeli chodzi o rzadkość, piękno, chociaż jest brzydki w spód, ale moim zdaniem jest rewelacyjny, przez to, że jest taki brzydki, jest mega piękny i po prostu jest zawalisty. Obczajcie to.
six A M and I'm up again. I got tired eyes, need a cup of
Dzięki uprzejmości tego pana. O ja cię kręcę, ale sztos. Ale to jest sztos. O bomba. O bomba. Przepiękna. Słoniowa trąba. No mistrzostwo. No mistrzostwo. Rewelka. Rewelacja. Dobra, nie męczmy gada. Dziękuję bardzo.
Proszę cię bardzo.
Ogólnie, dziękuję bardzo. Jeżeli chcecie, to ten zwierzak dostępny właśnie tu. Słuchajcie, ogólnie to jest tyle. Kończymy. Zobaczyliście może niewiele, ale sporo wrzutek zrobiłem ze zwierzakami. Świetna akcja z tymi biletami. Jeszcze raz podziękowania dla organizatorów Zoo Egzotyki. I tyle. Wąż, słoniowa trąba, mistrzostwo. Widzieliście, nie? Przepiękny w ogóle, przepiękny. Kończymy. Trzymajcie się, ja się zwijam do domu razem z moim ziomem Hubertem.
Siemanko.
Tyle. Trzymajcie się. Hej.